Dobry wieczór, mamy dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jesteśmy w suszarni. Pokrzywa dzisiaj zebrana, yy, podagrycznik. I tutaj mamy przytulię czepną. Dzisiaj yy, ktoś mi podrzucił Marcina Bustowskiego, jego, jego tutaj post, że on rezygnuje, ma już dosyć Polaków. No czas najwyższy, Marcinie, żebyś usunął się z Polski, żebyś e, zaczął pracować, a nie żył na, na utrzymaniu ludzi, którzy przelewali ci pieniądze. Zadałam w prywatnej wiadomości Marcinowi, mm, zwrócisz ludziom pieniądze, które przelali ci na twoje konto. Marcin mi odpisał, a ty mi zwrócisz czas, ile w sadach poświęciłem dla ludzi. Mam was wszystkich dosyć. Trzeba było współpracować, a nie się lansować, mu napisałam. I napisał, z tobą nigdy, i mnie zablokował. Facebook też mnie dzisiaj zablokował za post o, o, o lanserze żydowskiej grupy zielarskiej. Nie będę wymieniać nazwiska, no bo znowu będzie problem. Bartłomiej B. Tak, to nie ja pisałam komentarze, tylko Bartłomiej pisał pod postem. No ale wiadomo, kto z kim współpracuje, ten blokuje. Cenzura, cenzura, zamykanie ust kobiecie polskiej jest każdego dnia. Przyjdzie na każdego czas, na każdego przyjdzie kolej. Ja się nie wycofam. Ze mną Marcin, wracając do Marcina, ze mną Marcin nie chciał współpracować. Zbierałam, jak zbierał podpisy dla Konfederacji, zbierałam również tutaj podpisy. Ludzie myśleli, że będzie robił coś dobrego dla nich. Na chwilę obecną wiemy, że to wszystko są zadaniowcy. Zadaniowcy, którzy mają zadanie tutaj namieszać w głowach Polaków i przejąć w białych rękawiczkach Polskę.
Wczoraj i przedwczoraj w Drezdenku też jest walka o głogi. O głogi. Dzisiaj Danuta Z napisała, że głogi są cenne w zielarstwie, tylko że, szanowna Danuto, nie te różowe. Już po prostu stajecie, stajecie na głowie, kombinujecie jak możecie, żeby to Drezdenko pozostało w niemieckich rękach, w niemieckich rękach yy, niby, niby Polaków. Także na tym, na tym kończę, bo jeszcze mam troszeczkę do pocięcia. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę. Zajmijcie się tym, czym się macie zajmować. A dla, do Polaków bojkot wyborów, które te urzędasy dla was przygotują i dla nas. Pamiętajcie, żeby iść do gminy i zażądać wykreślenia z listy wyborczej. Wtedy będziemy wiedzieli, ilu jest zdrajców, ilu jest zdrajców narodu polskiego. Ilu posługuje się językiem polskim, a tak naprawdę nie jest Polakami. Spokojnej nocy, kolorowych snów wszystkim życzę. Będzie dobrze. Wszystkiego dobrego.